No a co w momencie, kiedy pojawił się Kuba? Tutaj już ta przyjaźń troszkę poszła w odstawkę, bo pojawił się ktoś, kim byłaś chyba w inny sposób zainteresowana.
Mhm. Tak, tak. No tak jak uważałam wtedy, nadal uważam, że Kuba jest przystojnym chłopakiem. No i nie będę ukrywać, że <laughs> tak kolokwialnie mówiąc, poleciałam trochę na wygląd, bo jak wcześniej wspomniałam w programie, teraz też o tym powiem, no z Kubą chyba faktycznie mentalnie byśmy się jakoś nie dogadali, mam wrażenie. On tam przez jeden dzień był obrażony na wszystkich, nic nie mówił, po czym chyba zaczął być sobą i stwierdziłam, że niekoniecznie się dogadamy. To wszystko działo się w ciągu 2 dni. <laughs> To zostało to przedstawione jak wielkie love story, ale no, to był naprawdę krótki okres czasu. W normalnym życiu ludzie po 2, 3, dobrych paru miesiącach stwierdzają czasami, że się po prostu nie dogadają. My na to mieliśmy bardzo krótko, bardzo krótki czas.
Mhm.
I po tej sytuacji z Kubą faktycznie nasza relacja tak wystrzeliła, mam wrażenie. My w pewnym momencie się porozumiewaliśmy bez słów.
Mhm. Tak. Tylko po prostu na siebie patrzyliśmy, aha, dobra.
I
<laughs> I już wiedzieliśmy, o co chodzi tak naprawdę, więc może to też właśnie, że się tak ze sobą poznaliśmy i dogadywaliśmy, właśnie to między innymi, że bez słów, to przynajmniej mi osobiście, dla mnie osobiście był to po prostu jeden z takich czynników, gdzie stwierdziłem, że nie chcę szukać innej partnerki, że chcę zostać z Jadzią, że nie będę kombinować, na przykład, nie wiem, Amanda, bo z nią też mi się bardzo dobrze rozmawiało, to stwierdziłem, że no nie chcę, chcę po prostu dalej z Jadzią i ciągniemy ten wózek dalej, jedziemy <laughs> dalej.
dokładnie. Dokładnie.
Było warto zdecydowanie, te wszystkie nasze...
On się rozpędzał, rozpędzał.
<laughs> I super, no przygoda życia, nie?
No.
Kurczę, i cieszę się, że mogłem tam z Jadzią właśnie ją przeżyć.
No ale jak ten Kuba się pojawił, faktycznie te 2 dni były między wami dość intensywne, dużo zmian, myślenia i tak dalej.
Mhm.
Czy ciebie to nie bolało w żaden sposób?
Ja miałem coś takiego i to nawet chyba nie jestem na 100% pewien, czy to sobie powiedzieliśmy, czy nie, ale że jeżeli ktoś właśnie wejdzie, kto nam się spodoba, gdzie będziemy chcieli rozwinąć właśnie tą relację, a nie naszą, skupić się na kimś innym po prostu, to droga wolna, możemy dalej przecież się też poznawać, może niekoniecznie już w stronę romantyzmu na 100%, ale gdzieś tam o to nie miałem w ogóle do Jadzi pretensji.
Tak jak powiedziałem w programie, taką minimalną pretensję miałem tylko o to, że po prostu no, gdzieś tam dziewczyny wiedziały przede mną. Ale my już sobie to też wyjaśniliśmy, to był dzień właśnie rajskiego rozdania, więc Jadzia też nie chciała mi robić takiego mętliku w głowie i przede wszystkim stresować mnie, że słuchaj, ja tu jednak będę z Kubą, a ty sobie teraz przed samym rajskim rozdaniem tutaj staniesz i nie wiadomo, jak to się wszystko zakończy.
No nie, nie wyobrażałam sobie czegoś takiego zrobić.
Więc to było fajne, bo to właśnie z drugiej strony, no, z jednej strony nie było fair, patrząc, jakbym to patrzył w normalnym życiu, ale to nie było normalne życie tam. To była trochę gra i jedną z rozgrywek było właśnie rajskie rozdanie, więc Jadzia chciała mi po prostu zaoszczędzić pewnych nerwów i ja ją rozumiem właśnie z tej perspektywy. No i jestem też wdzięczny poniekąd, bo ułożyło się to po prostu tak, że dalej byliśmy w parze. No i co? I po jednym dniu się okazało, że jednak nie Kuba i wraca do mnie, więc tak, więc chyba tak musiało być.
Następnego dnia rano. Dokładnie.
No wszystko jest po coś.
Nie było ci wtedy żal Kuby?
Czy nie było mi żal Kuby? Wtedy chyba chciałam po prostu być zgodna sama ze sobą. Nie chciałam, jak zrozumiałam to, że się nie dogadamy. Pierw powiedziałam to Adasiowi, <laughs> nawet nie musiałam mówić, tylko Adaś, wiem. No i co, 2-3 godzinki później powiedziałam Kubie wprost po prostu, żeby no nie robił sobie nadziei. Go najwidoczniej bardzo to zabolało. No ale postanowiłam, powiedziałam mu, no i tak to no, po 2 dniach love story się skończyło.